Prezent na Walentynki. Komu potrzebne Walentynki, jeżeli mamy Andorę na modern day? Hello guys and welcome back on my channel. Today we play Andorra on Millennium Modern Day mod. Leave like, subscribe to my channel, you know. Leave the ring the bell button. Moi drodzy, mała szybka informacja. Jeżeli ktoś z Was ma Instagrama, jeszcze mnie nie śledzi, bardzo serdecznie zapraszam. Praktycznie codziennie dodaję tam jakieś informacje, story i tak dalej, więc wpadajcie. Linka będziecie mieli w przypiętym komentarzu pod tym filmem. No no i Jutro będzie stream z Man of War 2. Będę grał przeciwko moim widzom, z widzami. Zobaczymy, kto jest lepszy, kto mnie pokona, kogo ja pokonam. I jutro nastąpi otwarcie strefy publicznej Discorda KRL, bo go przebudowaliśmy całą strefę publiczną. Więc też zapraszam po streamku z Man of War. Będziemy ją otwierać oficjalnie na live. Zawsze materiały z Modern Day robią bardzo dużo łapek. Ciekawi mnie, czy jakimś cudem Andora, nad którą czekacie od 7 miesięcy, będzie w stanie zrobić 10 tysięcy łapek w górę. No, nie no, może zacznę lepiej po polsku, bo później będzie, że... Wiesz, wiesz. Powiem tak, wywalczyliście sobie tą Andorę, ale od tego momentu kończymy z tym. I wszyscy ładnie i grzecznie czekamy na nowy delcek La Resistance, La Resistance i ani słowa, ani słowa dosłownie. No tak, z czym zaczyna nasza wspaniała Andora Lavella? Eee, powiem tak. Uch! <ścoughs> uh. Ale będzie tutaj zabawy, naprawdę. Następne 4 godziny spędzę z uśmiechem na ustach i z depresją za plecami. Ależ jest wspaniała zabawa. 8 lat rozgrywki. Uhu. Ustawiłem losowości dla wszystkiego. Ameryka jest w stanie wojny z Japonią. Eee. Moi drodzy, Francja jest marionetką Ameryki. I Włochy są w sojuszu z Ameryką, z Afganistanem i z Irakiem. O Boże, ile ja się naprawdę namęczyłem, żeby to wymyślić. Słuchajcie, Niemcy mają wojnę z Polską i są w jakiejś frakcji, która nazywa się aktualnie Federalna Republika Niemiec, Polska jest z nikim we frakcji, zobaczymy co się tutaj wydarzy. W ogóle robienie tych celi to była dla mnie przyjemność. Naprawdę to zrobienie tego wszystkiego było dla mnie przyjemnością, tak samo i zbieranie siły politycznej i tego wszystkiego, tak samo jak bustowanie jeszcze Hiszpanii. Uzbieraliśmy 13 tysięcy manpowera i trenowaliśmy dywizję rozpiętości 2. Ulepszyć template wyjących wilków, moi drodzy, z Andory. Z takim czymś ruszymy w świat. I tutaj potrzebuję 17 tysięcy na dywizję. Wyjące wilki z Andory zostały zapgrejdowane. Mamy tylko 13 milionów manpowera. Żeby, moi drodzy, hire Mercenary Soldiers za 150 siły politycznej mogę dostać 19 tysięcy manpowera. No i zobaczcie, mamy mercenary Soldiersów. I zauważyłem, że jest taki kraj jak Liberia, który nie posiada floty. E, my teraz po prostu pod niego pójdziemy. No Andora podbijająca Liberię na start odcinka? Gościu. A w doktryny, jakie szedłem, no to oczywiście Blitzkrieg, bo szedłem tutaj po 5% manpowera, bo gdyby nie to, mamy 28 tysięcy. Czy mogę jeszcze jedną dywizję wyjących wilków wystawić? Dobrze, no to my czekamy, aż teraz te dwie dywizje się zrekrutują. Tak się prezentuje nasza Andora na dzień dzisiejszy. Nie mogę już nic budować, wybudowałem tutaj wszystko infrastruktury, bunkry, radary, lotniska. A jeszcze, jeszcze jesteśmy na prawie, tutaj oczywiście service by requirement. Będziemy z tego schodzić, jak podbijemy pół Afryki, bo to nie ma sensu na modern day -u. Mogę zrobić coś takiego jak deploy penal units czyli przez 60 dni będę miał stabilność na minus, ale dostanę 12 tysięcy manpowera, więc oczywiście z tego skorzystam. Cel został wypowiedziany, i słuchajcie, wypowiadamy wojenkę. Boom. Jesteśmy w stanie wojny z Liberią. Teraz Hiszpania zgadza się na zrobienie frakcji i zrobimy frakcję. Niech będzie. OK. I teraz robimy, moi drodzy, Cult Worms, żeby wezwać Hiszpanię do wojny. Mamy tylko 10 konwoi, więc starczy mi tylko na jedną dywizję. O, jeszcze jedna może, bo chyba. Dobra. Będą lecieć nasze dywizje. No i słuchajcie, musimy poczekać 7 dni na przygotowanie desantu. Prawda jest taka, że prędzej czy później Hiszpania pokryje tutaj morze, prawda? Do Liberii, bo Hiszpania ma flotę. Jedyne co mi zostało, to teraz czekać z włączonym planem i liczyć na to, że hiszpańskie 44 statki pokryją po prostu całe morze i moje dywizje prędzej czy później popłyną. No to co? Okej, okay, tutaj w międzyczasie, jak czekam, aż hiszpańska flota coś zorganizuje, mogę sobie robić spicze, żeby dostać war supporty i tak dalej. Tutaj mogę dostać, zobaczcie, 10 tysięcy manpowera, civilian draft. No to oczywiście, że skorzystam. Boże, prawie przegapiłem ten desant, moi drodzy. Jedyny plus posiadania jest Hiszpanii taki, że bombarduje Afrykę i daje nam dominację morską. No i moi drodzy, to będzie desant życia tutaj dosłownie. Zaraz zobaczymy, co się jeszcze Tutaj wydarzy z tą Liberią. Moi drodzy, to jest dzień sądu ostatecznego. Lądowanie w Liberii. Dobra, wylądowałem i co teraz? Uderzycie? Bardzo dobrze, uderzajcie. Jeszcze raz. Błagam, bo ja zaraz z dostanę miliard i odejdę. Atakujemy. Czy wojska wyją... czy wyjące wilki Antzandory pokonają dwie dywizje w stolicy? Błagam. Błagam was. Zwyciężymy, mamy lepsze dywizje, to są czterdziestki. Jest! jest, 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 jest. I nie ma. Ale ty, poczekaj. Cały czas będziemy spowodować atak. Dawaj, do przodu, do przodu, ty musisz cały czas. Jest. Boże, udało mi się. <śla> Dobra, błagam, tylko wejdźcie tu. No, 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 Dobra, od razu Celik leci. Andoro. Jest, wejdziemy, uda się. Jesteśmy, moi drodzy. Jesteśmy w Liberii. O, Boże. Teraz to szybko korujemy. Manpower, proszę, proszę o jakikolwiek manpower. I beg you for man manpower, OK? Please. Mamy 600. O, Jezus, jak mi się to podoba. Ujujuj Powiem tak, tutaj Niemcy. Oni się nawet odbijają. I Poland was puppeted. Polska jest marionetką Niemiec. What the hell? Tak samo jak Czechy. Jezus, Maria, co tu się dzieje? Jest, moi drodzy. 600 tysięcy Manpowerka. Witają. Was wyjące wilki z Andory, od razu z tym jedziemy sami, bo my nie potrzebujemy towarzyszy. Wiecie co? Musimy iść krok za krokiem, krok po kroku, coraz dalej. Nasze trzy dywizje są atakowane, ale chłopie, oni tutaj nie mogą mi nic zrobić, kompletnie. Chłopie, ty nie wiesz, z kim ty zadzierasz. To wyjące wilki Andory, patrzcie, i tu ja nie mogę teraz zaatakować, bo jestem cały czas atakowany. No z śmiechu warte. Zobaczcie, ja na nich uderzyłem i oni mnie cały czas atakują. Ja uderzyłem i ich pokonałem i oni cały czas mnie atakują i teraz ja nie będę mógł dalej przejść, bo jestem cały czas atakowany. Ład, dobra? Czekaj, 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 okrążymy stolicę powoli. powoli. Woli, nie wszystko naraz. Nie od razu Kraków rozjebano. Jak to mówią, nasza trójeczka potężnie ustawiona, uderzyć z każdej strony. Raz wycięży, no chłopie, człowieku, z czym ty do ludzi? Aha, bo ja nie mam już siły politycznej, bo wszystko zmarnowałem i nie mam za co skorować. No wspaniale, Łukasz, naprawdę 200 IQ zagrywka, muszę powiedzieć. Afrykańskie dywizje mają rozpiętość 8, ja mam rozpiętość 40. No, panowie jakiegokolwiek Richu, chociaż troszkę. O, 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 bardzo dobrze. Oni zaatakowali, więc możemy im dosrać teraz? Ten kraj jest w frakcji z połową Europy, więc. Może byśmy z nim nie zadzierali. Musimy go jakoś ominąć i iść w dół. Dobra, to raczej powinno być proste. I teraz, żeby się nie pomylić, dobrze, będziemy wchodzić w ten kraj. A tylko w Afryce to idę za surowcami. Wiecie? I tylko to się liczy. Szacunek surowców z Afryki. Ty właśnie wam najważniejszego nie pokazałem. Sowiecki sojusz powraca, moi drodzy, i zrobił tutaj taki rozpierdziel. Dosłownie wszystko postawił na marionetę. Nawet Turcję, Ukrainę na marionetce, Białoruś. Wszystko odzyskał swoje tereny. Dobra, co mogę powiedzieć o Afryce? No to jest chyba najnudniejsza część yy, po prostu zdobywania tutaj terenu. Y, cały czas rekrutuję jakieś dywizje, cały czas sobie je dosyłam. Ono się tak fajnie robi, 40 militarek, 20 cywilek. Boże, przecież jak ja to wchłonę. Bo prawdziwym celem, do którego chcę dojść, jest, moi drodzy, Afryka Południowa. OK, we got this. I jak tu wejdę, to krążę cztery dywizje pancerne. Świetnie, do widzenia. Te dywizje już do swidania, zaśpiewały. I teraz nie mogę się zatrzymać. Dobra, wypowiedziałem od razu drugą wojnę, żeby mi cel nie spadł. Dobra, mam siłę polityczną, więc skoruję te stare ziemie, których nie skoro. O już tylko tyle. Dobra, chyba teraz będziemy dominować, moi drodzy, zajęliśmy ich radar. Oni już nie ma. Miałem tutaj nic do powiedzenia. No z tymi panami to nie będzie raczej problemu. Miałem cztery dywizje. O tobie przyjdzie czas na ciebie, ale ty masz 70. Co? Dlaczego? Co? Jak? Po co? Czemu? A Libia co ma? 20 dywizji. Dobra, to idziemy na Libię. Doszedłem do wniosku, że nie ma co się ograniczać, moi drodzy, i będziemy lecieć dosłownie na dwa fronty. Jeden w Libii, drugi tutaj, bo to trzeba przyspieszyć tą trochę kampanię e, afrykańską. Kolejne państwo, moi drodzy. Dobra, zjadamy Kongo. Czajcie, że pokazało mi, że mam cel na Republikę Wangola. I ja po prostu myślałem, że mam cel na Republikę Owandora. I mówię tak. Czy ja już wybrałem złe państwo, to są już dosłownie, moi drodzy, schizy modern-dayowe, nie? Dobra, moi drodzy, teraz będzie największe starcie, bo gdy podbijamy Afrykę Południową, to będzie w sumie najlepiej. Najważniejsza jest dominacja powietrzna, tylko to się liczy, bo wpierdzieliłem, moi drodzy, 100 fabryk. Czołgi. Dobra, moi drodzy, będziemy robić break na południu. I jedną prowincję nam się udało zdobyć. Teraz najważniejsze, żeby pójść o kroczek dalej, chociaż oni wtedy muszą jakieś jednostki z frontu tutaj przerzucić. I wtedy my będziemy puszować front. No tu stoi jedna dywizja, ludzie Boże, on się. Kompletnie front mi się powalił, nie? Znakomicie, hoj. Próbujemy zdobyć jak najwięcej ziemi. No, aktualnie nam to wychodzi. Wojna z Afryką jest naprawdę przewspaniała, muszę wam. <laughs> Wiecie co? Bo teraz z tego co widzę, to oni bardziej bronią swojej stolicy niż południa. I wygląda to źle. Oni się tutaj wyzwolili, ale już ich złapaliśmy. Z powrotem. Dobra. Będziemy kombinować dalej. No, tu stoi jedna dywizja spadochroniarzy. No, ludzie, jeżeli jedna dywizja spadochroniarzy odepcha, cztery dywizje czterdziestek na modern day. O, właśnie o to chodzi. I Cape Town jest mój. Dziękuję, dobranoc. Experience Fort minus 150% Fort? Boże. Z, że z pełnymi ustami, ale nagrywanie tego trwa tyle, że aż muszę jeść obiad podczas nagrywania. Dobra, mamy to. Ty... Koleś. Ty masz blokować cały czas. Wiecie co? Odpaliłem szarańcza atak na każdym froncie. No i staram się po prostu wjechać w ich stolicę, bo to jest najważniejsze. Ty patrzcie, została już im tylko jedna dywizja. No, dawaj, dawaj, dawaj. No musisz ją spalić z organizacji, stary. Dawaj, no wiem, że nie masz organizacji. Nieważne, ile ludzi polegnie. Macie zająć stolicę. Świetnie. Ty, udało się! Ty my nawet coś osiągnęliśmy tym szarańczym atakiem. Jest, mamy. Boże, udało się. It's winner, guys. I, I am the winner of this world. Boże, pięknie jest po prostu korować yy, Amerykę. Tak, Amerykę. Spróbujmy ten Egipt. E, już pierwsze cztery dywizje pan zostały zrobione, lecz one wątpię, że będą mi przebijać dywizję na bunkrach. Chyba je przebić, to trzeba naprawdę być wyjątkowy. Chociaż z force atakiem, moi drodzy, moje dywizje pancerne zrobią sieczkę, więc. Ja zapomniałem jak panzery działają w Modern Day'u, nie? Mam nadzieję, że do piechota dojdzie jakoś szybko. Jeżeli moja piechota dotrze tutaj jak najszybciej, to ja jestem, do będę do zgodnie wdzięczny. Czy mógłbym tego modern tanka ulepszyć? O mój Boże! Zamykamy teraz Aleksandrię. Wiecie co? W sumie ja pokuszę się opuszczenie planu. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Raczej tak, bo mamy dominację taką, że jasny gwint. Tak bardzo się skupiłem na tej prowincji, że nie zauważyłem, że tą wygrałem. O, świetnie. I moi drodzy, szturm na Aleksandrię. Ty już. Najgorsze jest to, że nie mogę iść dalej, bo tu jest Izrael. Izrael niestety ma gwarancję od Stanów Zjednoczonych. Bujuje wejść w Europę przez Montenegro, bo one nie mają dywizji, nie mają flot. Zawołam Hiszpanię do tej wojny. Hiszpaniami flotami obstawi może może i sobie przepłynę. Doszedłem też do wniosku, że nie będę pro produkował najnowszych czołgów, tylko te najstarsze, bo z tego co widzę, to ich robię 20 dziennie na nierozbujanej linii, więc to będzie z 50. Nie wiem, czemu płynie 20 dywizji, jak miały płynąć 4. Ej, ale lądujemy w Montenegro. Czy Serbia będzie? Rozmawiajmy, moi drodzy, o Serbie. O, to to sądzę, że to będzie naprawdę bardzo szybka rozmowa z Serbią. <grych> na serio. To już porozmawialiśmy, można powiedzieć. Boże, tu piszę Nowi Sad, a ja przeczytałem Nowigrad, nie? Z Wiedźmin intensyfist. Dobra, moi drodzy. Rymuniki tutaj. I wiecie co? Ja się zastanawiam nad Węgrami. Tak, Węgry też będą dobrym celem. Po Węgrach przyjdzie czas, moi drodzy, na Bośnię, Chorwację, Słowenię. Zrobimy sobie granicę z Włochami. Wiecie co? Tak sobie siedzę i mówię: hmm, może podbijemy Włochy. A później stało się to, i później socjalistyczna Japonia wylądowała w Plymouth. I później 60 bomb atomowych spadło na Brukselę i 60 bomb atomowych spadło na Francję i co tu się tak świeci w tym Londynie. Ale doszedłem do wniosku, że jeżeli Związek Radziecki Ukraina mają po 80 dywizji, a ja mam 16 miliardów, to zróbmy to. No i miejmy tylko nadzieję, że wszyscy wez wezmą wezwanie. Dobra, wszyscy biorą wezwania wspaniale. Kurde, tutaj cały czas cały czas w Europie się ktoś bombarduje, my ledwo zdobywamy jakieś terytoria Ukrainy, moi drodzy, ledwo, bo ledwo, ale się staramy. O Boże, dlatego że mam wojnę ze związkiem... Radzieckim, praktycznie nikt nie chce ze mną handlować, szczerze to? No, powiem wam szczerze, że to idzie jak krew z nosa. Tutaj się ledwo dosłownie przebijamy. Tutaj w Mołdawii to jest w ogóle taka defensywa. Tyle tu jest dywizji na Sranę, że tego nie idzie jakkolwiek ruszyć, nie? Ale przez Ukrainę idzie pusz, bardzo fajnie, i to mi się oczywiście bardzo podoba. Wiecie co? Tutaj już na Białorusi i Ukrainie dosyć spoko stoimy organizacyjnie. No tutaj nie ma zbyt dużo, ale jest lepiej niż jest tu, bo tu jest szczerwień i wy nie powinniście się zatrzymać, przyjaciele. Wy powinniście naprawdę. O, jej Overrun... Ojej, przepięknie. Dlatego tego was zrobiłem pod Blitzkrieg. Jesteście szybcy, macie niszczyć, chodzić jak najdalej, jak najgłębiej. Proszę zajmować jak najwięcej, jak najwięcej dywizji, proszę wysyłać na północ. Później walicie prosto na nic. Nie wiem co klikam, ale coś klikam. Boże, jak tu wejdzie okrążenie, to będzie coś przewspaniałego. Proszę cię, wejdź tam. Dasz radę, ja w Ciebie wierzę. Naprawdę mocno w Ciebie wierzę. Dojedź, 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 dojedź. Jest, dobrze jest. Boże, macie puszować. Jakby by się kończył świt, jakby się kończył dzień, jakby się kończył świat. Boże, ale zniszczenie. Dobra, Boże, tutaj pięknie się rozlewamy, już na Litwie. Chodzić jak najgłębiej, chłopaki, bardzo dobrze. Dobra, myślałem jednak, że z tym Związkiem Radzieckim to będzie ciasno, ale jednak jest masno. Into the Motherland, Andorian Army, march. Dobra, kijów okrążony, świetnie, kijów upada. Moi drodzy, rozlaliśmy się tak przepięknie. Ale wspaniale, zobaczcie, jak to wygląda. Oni stoją i czekają, aż zostaną okrążeni. Śmiechu warte. A nie, jednak nie, przepraszam. Jednak zamierzają walczyć. No. Ale czy to już nie jest za późno towarzysze? Czy to nie jest za późno? Dobra, powiem tak, no ruscy starają się tutaj jeszcze bronić, cały czas przesyłają w ogóle tutaj kazachowe jednostki i tak dalej. Chiny toczą wojnę z Indiami, którą przegrywają. Chiny przegrywają wojnę z Indiami. Chiny mają 50 tysięcy samolotów ja nawet nie zamierzam tego atakować. Nie ma takiej opcji. Wiecie co, wycofałem, czołgi zatrzymałem, trochę atak i Sowieci kontratakują to jest. Powiem wam tak, to jest nawet zuchwałe. jeżeli dotrzemy do Talinina, to oni już prawdopodobnie nie będą mieli portu z zaopatrzeniem i wtedy jest praktycznie game over. Oby zająć tylko talinini będzie w porządku. 99. No wiecie, tu proszę cię, człowieku, bo idzie wsparcie. Jest. I oni tutaj nie mają suppliesów, moi drodzy. Boże, jak im szybko, jak szybko im suppliesy spadły do zera. Boże, kochany. Dobra, Estonia kapituluje, moi drodzy. Boże, ile tu jest kotów, ile tu jest dywizji. Dobra, po takiej wojnie to się właśnie nie spodziewałem niczego innego na froncie. Nawet nie używam czołgów. Czołgi sobie muszę zabezpieczyć na Europę. Tu się nawet podzieliliśmy. Wchodziliśmy już nawet na terytoria Turcji. E, ja używam, użyję tylko tych dywizji pancernych do przebicia i będę usuwał całkowicie dywizje pancerne i dodam sobie czołgi do template z piechotą, bo tak będzie lepiej. Poszedłem do wniosku, moi drodzy, że jak już tu jesteśmy, to czemu by nie skorzystać z Iranu? Bo Iran nam dojdzie do CSTO od razu, jak wypowiadałem wojenkę. Kurde, no panowie, zrobiliście takie okrążenia w Iranie i nie... O Boże. Nawet nie musiałem do Istambułu wchodzić, ale super, że się udało. Boże, nareszcie! Nareszcie się to wszystko skończyło. Jezus... Ale my jesteśmy teraz potężni. Eee, ja miałem tryb Dnia i Nocy włączony. Ja nawet nie wiedziałem, że go mam, bo były takie lagi, nie? Ja no tutaj to mam położę. Tutaj to jest, moi drodzy, zaoranie totalne. No i wiedziałem, że oni dołączą do tej frakcji. Oni no dołączyli do frakcji w ogóle z Polską, która jest marionetką Szwecji. Dobra, tutaj walki były cholernie ciężkie, ale udało nam się zdobyć Bałtyk. Tutaj jeszcze w ogóle Czechia była w stanie wojny. Ja nawet o tym nie wiedziałem, nie? Nie miałem zielonego pojęcia. Eee, no i dobijamy resztę szwedzkich wojsk. Tutaj Szwe Szwecję wbijamy, moi drodzy, przez Finlandię. No i spraw wygląda tak, że żeby była konferencja musi skapitulować Irlandia. Uuu, nawet tego nie zauważyłem, ale Chiny wygrały swoją wojnę, więc... Prawda, China? Congratulations. Tak właśnie się gra na Modern Day'u, moi drodzy. Siedzę sobie, oglądam sobie serial na drugim monitorze i czekam, aż moje jednostki dojdą do Sztokholmu. Boże, jak to jest, jak to jest retardowe. Po prostu nie wierzę, że ja to robię. Nie wierzę w to. Hiszpania jest użyteczna. Hiszpanią. Tak blisko do Malma. Nie był jeszcze nikt tak blisko. Czweden kapitulatet. O Boże. Pozbyliśmy się, moi drodzy, pierwszego problemu z głowy. Oczywiście Polska została naszą potężną marionetką specjalnie, bo wiem, że Polska jest mocna. Jest dużo łapek w górę. Stary, Boże, jaka dyskoteka, nie? Moi drodzy... Teraz najważniejsze Musimy anulować military access przez Hiszpanię I od razu wypowiadamy im wojnę Od razu, w sekundę Puszczamy nasze dywizje, niech na ostro lecą Żeby się przebić Dwóch moich dowódców No na tego już punktów nie starczy Ale mają boosty do, moi drodzy m, Fortressa Miejmy po prostu nadzieję, że jakimś cudem da się to przełamać Ja jestem tylko takiej nadziei, moi drodzy Tylko mogę być jakiejś nadziei Boże Yes It's, it's coming, guys It's happening It's happening The great Andorra again The great Andorra is here, guys Wielka Andora jest tutaj Boże ty, przyjacielu, moje 20 dywizji nie jadą tu, moje 20 dywizji nie chodzą na południe. Dlaczego nie dominuje w powietrzu? Mam tu 11 tysięcy maszyn. Oni mają 1000. Te dywizje są na wymarcie, bo te dywizje nie mają organizacji, bo ja muszę z Andory, ja muszę mieć w Andorze port, żeby to wszystko współgrało. I jakoś to działa. Dobra, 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 dobra. Jakoś to idzie. Rzuć się. Na Barcelonę. Połowa twoich dywizji rzuca się tu. Nie no, to powinno się dać przepchać. To nie ma takiej opcji, żeby to się dało przepchać. Czemu ty się wycof... A nie, ty atakujesz. Dobra, świetnie. Zajmijmy port w Barcelonie, błagam. Ja w was naprawdę bardzo mocno wierzę. Nie dajcie im reinforcement zrobić. Jeszcze tylko dwie dywizje, człowieku. Może uda mi się. Osiem, dziewięć, błagam. Błagam, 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 błagam. Błagam cię, przebito, to, zdobądź Barcelonę. X jest. Barcelona is ours, moi drodzy. Czy to oznacza, że te dywizje, jakie zatrzymam, czy one będą dostawały zaopatrzenie? Czy wy dostaniecie zaopatrzenie z Barcelony? No, powinniście dostać zaopatrzenie z Barcelony, ale to chyba nie za dobrze. Boże, nareszcie dominacja powietrzna. Ustawiłem moje bombowce, żeby niszczyły tylko bunkry i te przybrzeżne. Teraz z moim wsparciem powietrznym to będzie do, do ugrania na łatwo. Dobrze jest. Dobra, przebijamy się. Już jest coraz lepiej. Świetnie. Dobra, moi drodzy. Boże, kochany, wiecie co? Ja siedziałem teraz pół godziny, dosłownie pół godziny i testowałem jak co zrobić żeby udało mi się ich przebić i zauważyłem że mam generałów konkretnie tego który ma siege artillery fort damage combat plus 200 i fort i to wszystko Miałem drugiego i miałem odpalić dwóch na raz, ale dało się tylko jednego. Dzięki Bogu. Mimo to ten Ford dalej stoi, ale udało nam się zwyciężyć. Teraz już ze wsparciem naszym lotniczym jesteśmy nie do zatrzymania. Te dywizje mają mało organizacji, ale oni dostają suppliesy. To nie jest tak, że oni nie mają suppliesów. Do przodu ruszamy. Najważniejsze to jest połączyć te fronty. Wiecie, to jest najbardziej, najważniejsze. I zająć im lotniska. Wy musicie mieć full zaopatrzenie. Jedziemy, jedziemy do przodu. Dobra, udało się. Boże. Nareszcie. Nareszcie. Bo już myślałem, już miałem kończyć tą, ten odcinek, nie? O Boże, oni zostają. Moi drodzy, połączeni i teraz mam 100% suppliesów, więc to już jest game over, nie? Jest, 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 aż mnie zlagowało. Konferencja pokojowa, moi drodzy. Hiszpania, mamy to, Andora ma Hiszpanię i Andora ma dostęp do wszystkiego, do surowców itd. i tak dalej. Powiem Wam tak szczerze, że. Gdybym chciał, to posiedziałbym jeszcze godzinę, zrobiłbym miliony łodzi podwodnych, zatopiłbym całą flotę USA, mimo że to jest 200 statków. Zrobiłbym to bezproblemowo moimi okrętami podwodnymi, ale mi się wydaje, że wystarczy. Cel tej kampanii osiągnięty. Andoraz zdobyła Hiszpanię, Andoraz zdobyła Związek Radziecki. Chin nawet nie ruszam, bo one są w stanie wojny z USA, więc niech się piorą między sobą. Chociaż mógłbym wykonać teraz desant na Kanadę, rozbudować Kanadę i ruszyć na USA i je zdjąć, bo ono jest tylko. USA jest tylko z marionetkami we frakcji. Więc po, wystarczy podbić USA i jest koniec wojny. Jeżeli chcecie więcej of Iron na kanale, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie, to może warto to zrobić. Pamiętajcie, aby zaznaczyć dzwoneczek. Do następnego odcinka i nigdy więcej Modern Day.